Witaj Grzegorz, cześć.
No cześć Przemek, cześć.
Cześć. Opowiedz coś o naszych gołąbkach. Rasy Kulbacki.
Tak, Kulbacki, Przemek Kulbacki.
Tak.
No jeszcze oglądałem filmiki, oglądałem filmiki na YouTubie, a w Stanach, w Pensylwanii. Jak to tata pomagał, znaczy oni tam razem sportowali, nie?
Tak.
Ra, razem jeszcze były, no i tam e, widziałem te, no co, no widziałem te produkty i to wszystko, nie?
Tak, tak.
No i, no i, i czekałem, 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 aż wreszcie się skusiłem i zamówiłem. Ale, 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 ale tego wcześniej też zacząłem właśnie te witaminy robić, te warzywka.
Rozumiem, tak?
Warzyw, no, warzywka, bo też, bo to nikt mi tego nie powie, nie?
Tak. No tak.
Gołębie. Zapisałem się do klubu, zapisałem się do klubu.
Tak. W Ameryce, w Ameryce, w Pensylwania, nie? W Ameryce.
Tak, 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 no to była Pensylwania, Ameryka, Ameryka, no.
I tam, i tam sprowadziłeś moje gołębie.
Dokładnie tak.
Tak, a ile, ile ich sprowadziłeś?
Tam, tam,
Ile gołębi?
tam było cztery pary.
Aha, cztery parki.
Tam było cztery, cztery parki było.
Okej.
No tam była, tam była taka, to, no Ramzes był na początku i taka gro, Ramzes i groszka taka.
Ramzes, okej. Może Ferbart?
Dolce Vita, Dolce Vita chyba, z tego co wiem.
Ferbart? Okej, okej. Może Dolce Vita, Ferbart, zobacz, no.
A może, nie, a chyba Dolce Vita była z Ramzesem, bo to, bo to ty nie dobierałeś te gołębie, <laughs> tak naprawdę, nie?
Tak, ja, ja, ja zawsze łożę, robię pary z tego.
No, no, no. Ale, ale, ale jakby nie było, no, no tam na początku tam miałem, miałem property, miałem dom, miałem taką chałupkę to i miałem tego i, a zawsze byłem wielbicielem od mojego gołębi, no dobra. No i trafiłem do, do Ameryki, do Pensylwanii i tam było miejsce na gołębie, a tam, znaczy był gołębnik, nie? I to, i tamto, no i, i tam sobie zrobiłem parę ptaków, ale, ale jak widziałem, że dookoła lotują, no to wtedy mówię, no to dawaj, kurde, ja spróbuję, tak?
Tak. Tak.
I, i miałem jakieś tam ptaki, ale, ale wtedy tam, ale oglądałem na YouTubie zawsze, no bo ja śledzę, całe życie śledzę tam YouTube, nie? I to, i ty mi się natrafiłeś i właśnie ciebie pośledziłem i to, i, i mówię, da, i dawaj, bo, bo to gołębie, jakby nie było, to ja, ja nie ukrywam, gołębie chorują, gołębie chorują i cały czas, ja w tej chwili, ja jestem od roku w Polsce, jestem od roku w Polsce i cały czas jadę na antybiotykach, na kurwa proszkach, bo, bo inaczej to leje, kurwa, i nie da się, każdy, każdy ukrywa, każdy chowa, to tamto.
O, fajnie. Tak. Tak. Mm, rozumiem. Tak, tak. Ciągle chorują, ciągle problemy, nie?
Jak, jak, jak im daję, jak im daję surówkę z warzyw i czosnek do tego, no to są okej. To są okej, nie?
Tak, tak.
To są okej.
Mhm.
Ale jak, jak te po prostu musiałem trochę wyjechać na dwa tygodnie, później i, i wracałem później do domu i gołębie byli zaniedbane, nie dostały karmy jak, jak na tego i wody, to
No. No wiadomo, tak, wiadomo. Hodowcy nie ma w domu, ktoś, ktoś pilnuje i, i nie da rady i to wszystko zacznie szlak trafiać, nie?
dokładnie od razu, od razu się pojawiła choroba na oczy, zaczęli, no, no, no gówno żółte gołębie są nie do życia, kurwa.
Tak. I, i to nie tajemnica, teraz dzwonisz o ten Askapilar, nie? To i, i tak do mnie znowu zadzwoniłeś. A te, te gołębie, co zamówiłeś, powiedz, co tam wygrałeś w Ameryce. Powiedz, jaki wynik zrobiłeś.
Wygrałem kombajn, kombajn to jest, e, kombajn w Ameryce to znaczy w Polsce jest e, okręg.
Okręg. Aha, byłeś mistrzem okręgu, tak?
Okręg. Tak, byłem mistrzem okręgu, mam, mam dyplom, mam dyplom, mam dyplom do tej pory.
Fajnie, gratuluję.
Jestem mistrz, mistrzem okręgu i to, i to nie, i całe życie będę mówił, że to twój Ramzes wygrał. I, i nie ma to, że kurwa ktoś kupił od ciebie, go, bo tu ludzi ma od ciebie gołębie i oni to są normalnie kurwa ciule.
Tak.
To są ciule.
Tak, tak, bo on czuje kasa, on czuje kasa i wszystko zmienia, bo chce zarabiać.
Inaczej, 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 inaczej ich nie nazwę, bo to są ciule, kurwa. Kupił, on kupił od ciebie gołębia kurwa pięć lat temu i teraz on jest mistrzem, tak?
Tak, tak, tak.
I on się, i on się do ciebie nie przyzna, kurwa, w życiu.
Nie, w życiu nie. Będą go żgali, będą mu obcinać palce, on nie powie nic. <laughs>
W życiu, w życiu. Nie, nie możesz, nie możesz nagrywać, ja mogę film nagrać, kurde, mi to nie zależy na to.
No, na, robimy mały wywiad, ja nagrywam na YouTube, <laughs> dobrze? <laughs> Fajnie.
No, może, może być, może być, bo, bo ja ci mówię prawdę pod Bogiem, po prostu twoje produkty mi się sprawdziły w Stanach, w Ameryce i ja, kurwa, ja nic nie robiłem, tylko twoje produkty dawałem na gołębiach, ja nic nie robiłem i te gołębie le, leciały, kurde.
No. A, tak.
Ja siedziałem sobie na...
Leciało jak szalone, nie? Leciało jak szalone. Opowiedz o wynikach, jakie tam wyniki były?
Pierwsze, drugie, trzecie, mam, mam już, mam, mam wszystkie te, a co chodzi o klub, chodzi o klub, to mam, mam te papiery, kurde, listy, to wszystko.
Aha.
To różne są wyniki, nie? No oczywiście różne są wyniki, bo to, bo różne są wyniki, nie, nie gołąb leci, a no nie hodowca leci, gołąb leci, nie, ale, ale to,
Tak. Tak. No, hodowca musi zadbać, nie? Jak zdrowe są, to też polecą te gołębie, te moje.
ale tak, hodowca musi zadbać.
Jak są, jak są niezadbane, to wiadomo, że nie polecą, nie?
Ale, ale tak, ale twoje produkty byli sprawdzone i po prostu chcę więcej tego i po prostu chcę mieć tutaj.
Tak. A teraz, a teraz, a teraz y, y, mieszkasz już w Polsce, nie?
Mieszkam w Polsce, tak. Nie, bo cię przeprowadzić.
Tak i...
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Tak.
Mieszkałem, mieszkałem w Stanach dwadzieścia sześć lat.
O, dwadzieścia sześć lat, to długo. Mhm.
No, dosyć długo, nie? To niestety.
Tak.
No i tak wyszło, że, i tak wyszło, że przeprowadziłem się do Polski.
Fajnie. Aha, okej. Rozumiem.
No. I może dużo ludzi będzie, będzie mnie słyszeć, może będziemy oglądać, no nieważne. Ale, ale to, to nie ma nic do rzeczy. Po prostu chcę, po prostu chcę twoje produkty i to wszystko.
Tak. Tak jest. Zaraz pogadamy na prywatne, wyślę ci. Na początek, zrobimy może tak, na początek ten askapilar na początek, zrobisz te stado zdrowe, na nogi je postawisz. Se przeko- Nie?
Nie, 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 to nie, nie.
Nie?
Ja, ja chcę, ja chcę parkę Ramzesa.
A, ty chcesz więcej rzeczy, rozumiem. <laughs>
Ja chcę parkę Ramzesa i do tego, i do tego mały zestaw.
Aha. A, okej, dobrze. O tym będziemy na prywatnego zaraz rozmawiać. Jeszcze raz, co do Ameryki. Żeby tam wygrać ten kombajn, to jest okręg, to trzeba mieć bardzo szybkie gołębie, nie?
Tak, tak. A możesz, możesz, <laughs> możesz to puścić na YouTube, że Grzegorz Domowski wygrał, kurwa, w, no, bez kurwa, nie?
Tam się... Tak.
Okej, przepraszam.
No.
A Grzegorz Domowski...
A to nic się nie stało, to w emocjach wypadło. <laughs>
Tak, tak. Nie, nie, ale ja, ja mam, ja mam podstawę, to nie, to nie chodzi o to, ja nie kłamię, ja nie kłamię.
Nie, nie, to wszystko prawda jest, wszystko na filmach prawda jest.
Ja nie kłamię, bo ja mam, bo ja mam, ja mam podstawę, ja mam dyplom, ja mam, ja mam po prostu, ja mam statuetkę to, że, to, że mój gołąb zajął tyle i tyle mileage i pierwsze miejsce.
Tak jest.
No to był, to był, to był okręg, to okręg, kurde, no kombajn, kombajn Pensylwanii i, i, to, i to nie ma tego ukrycia, ja to mam, ja to mam tu w domu, także no, ja ci, ja ci zrobię,
Tak, tak, fajnie, fajnie, super. Cztery parki, zobacz, tylko cztery parki kupiłeś, rozhodowałeś i zobacz, jaki fajny wynik, nie? Najlepszy wynik, jaki można zrobić.
ja ci zrobię zdjęcie i ci to wyślę, co, co właśnie, co właśnie tu się stało, nie?
Fajnie.
Bo ja, ja mam, no, ja ci to wyślę, ale
O, fajnie. Fajnie. Dobrze, to na, na WhatsAppa możesz mi później wysłać ten dyplom.
na WhatsAppa, tak?
Tak, na WhatsAppa.
Dobra.
A, a co, a co inne hodowcy?
Ja ci, ja, ja ci wyślę, no.
Byli zdziwione, że zrobiłeś tego mistrza okręgu tam w Ameryce? Mówili coś?
No, no tam, tam ciężko tak, to tam ja tam nie byłem, bo to wiesz, no, co, <laughs> no nie, to tam za dużo, za dużo to, bo to jest takie, wiesz, jak, jak ktoś wygra, kurde, to jest takie, jest takie, no, takie zatajemnione, nie?
Mhm. Takie...
No nie wiem, jak to,
A, rozumiem, takie, takie zazdrosne te hodowcy, tak? Zazdrosne.
zazdrosne, no, bo to był, bo to był bardzo mały klub, bardzo mały klub był, nie?
Aha.
I po prostu ja wygrałem kombajn, no to kombajn to jest okręg, okręg, no.
A, rozumiem. Rozumiem, każdy jednego zna, a ty w całym okręgu byłeś pierwszy, to już przestali tak mówić, ja już tak...
No tak jak wszędzie, nie? Bo to, bo to, bo to jest, to wiesz jak jest, nie? No co ci mam mówić?
Hodowca jest wszędzie taki sam, nie? Czy w Ameryce, czy w Afryce, czy w Europie, wszędzie taki sam, nie?
No, no, no i, i teraz, teraz, zaraz się, no, zaraz się wezmą po skrzydła i to, ale to wiesz, to to, to był też lot na normalny, nie był na pieniądze, bo ty wiesz, jakby to było na, na kasę, no to by było inaczej, nie?
Jak ktoś inny wygrywa, to już... Aha.
Ale to, to, to wiesz, to, to inaczej, bo ja nie dawałem na pieniądze, bo zbytnio nie miałem czasu, bo chodziłem do pracy i tak dalej, ale wiesz, jak, jakby to było na pieniądze, to bym wygrał pieniądze, oczywiście, oczywiście.
Tak. Tak jest, jakby obstawił, jakby obstawił, nie? Te gołębie.
Tak, no to wtedy, no to wtedy się obstawia, obsta, obstawia się, wiesz, się, się daje na płatne loty, no to jest trochę inaczej, no, trochę inaczej.
Tak jest, tak jest. A teraz, a jak, jak wróciłeś do Polski, to te gołębie wziąłeś ze sobą, czy zostawiłeś je tam?
Ale ja, ja tam tylko... Nie, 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 no nie, no gdzie, no kurde, ja, ja miałem sobie, no po co mi gołębie do Polski, no gdzie, no.
A, rozumiem, tak. U mnie zamówisz ze źródła, to po co ci te gołębie tutaj, nie?
No,
To też wielka koszta.
no mogłem, ale, ale wiesz, no ja, ja wróciłem na mieszkanie, dopiero, dopiero później dom kupiłem i, i tak, no, no wiesz, ja tu przyjechałem tak naprawdę, no, no w ciemno, do teściowej, no, na mieszkanie do, do teściowej przyjechałem.
No. Rozumiem. Ro- rozumiem. Mhm.
No ale jestem na, na tym, na chałupie, mam trochę działki to i, i mam ptaki już swoje, no i po prostu chciałem to trochę jakoś to roz, rozprzestrzenić, rozwinić, nie?
Tak. No.
A wiem, a, a wiem, że twoja hodowla jest kurwa dobra, także, także po prostu chciałem nawiązać twój, jakiś kontakt z tobą, żeby, żeby, żeby tam jakoś funkcjonować, nie?
Tak. Tak, idzie podsumować, że moja hodowla się najlepiej spisuje w polskich, ciężkich, wielkich, dużych oddziałach. <laughs> Najlepiej się spisuje. I w Ameryce tak samo u ciebie, i we Milwaukee w Ameryce, i w Kalifornii, w Teksas, o, we Florydzie, te gołębie.
No ja, no ja wiem, ja wiem, ja wiem, bo ja, ja, ja,
Garfield, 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 Super Beach Garfield, koło New York.
ja,
Jak on lotuje na tych moich gołębiach. On mi listy wysyłał na, na Facebooka, a ja tam nie mam tak czasu, wiesz.
Przemek, Przemek, zanim, zanim zamówiłem do, od ciebie gołębie tam do Pensylwanii, tam w Stanach, no to przecież wiedziałem, wiedziałem i to wiesz, i po prostu jak ktoś, jak ktoś zamawia gołębie i produkty na, na, na to, to trzeba, trzeba ufać człowiekowi, tak czy nie? No i ja nie, nie
Tak, no, no tak, bo mnie nigdy nie widziałeś, nigdy nie znałeś, nie?
dokładnie, no i ja, ja, ja byłem pewny, ja byłem pewny, mówię, no po prostu dawaj, koniec, nie?
Tak. Każdy, co zamówi u mnie, to każdy dostaje gołębie i produkty.
Przemek, ja, ja cię oglądam przez kurwa dziesięć lat, rozumiesz, tak, że jestem pewny i to ja, ja wszystkie filmy twoje oglądam i jestem pewny i to wszystko.
Tak. Tak. Tak jest.
No ale tutaj, okej, przeprowadziłem się z Pensylwanii do, do, do Polski, to jest, to jest, to jest kurde Grabiny Zameczek, to jest, no, kurwa, co to jest?
Polski? Tak?
<laughs>
<laughs>
A, pomorskie, no pomorskie, no bo to jest nad morzem, nie?
Pomorskie, aha, pom pomorskie, okej. No fajnie, ważne, że jesteś zadowolony i mieszkasz teraz w Polsce.
Ale, ale ten, ale, ale powiedz mi, powiedz mi tak, tak, tak z grubsza, ile by kosztowała para, para twoich Ramzesów e, takich dobrej głębi?
Tak, po, po normalnej cenie, zaraz będziemy na prywatnego gadać, a c- zaraz, zaraz za prywatnego wyłączę te, te na, nas nagrywanko. To chciałem powiedzieć, a te gołębie później komuś oddałeś, tak, jak sobie wyprowadziłeś?
Sprzedałem w całości.
W ca- a, w całości całą hodowlę sprzedałeś, tak?
Tak, całą hodowlę sprzedałem w całości.
A kiedy to było? Kiedy to sprzedałeś? Kiedy to było? W jakim roku? Już dawno?
A, Przemek, no Jezu, no dwa lata temu, no.
A, dwa lata temu. A jak? I ten gość to Amerykan czy też Polak? Co kupił?
Amerykaniec.
Ameryka. A, a, a wiesz, a on też dobrze lotuje teraz?
Nie wiem, nie mam kontaktu z nim. On taki był, taki, taki ciężki był, także nie, to, to od niego, od niego, od niego się, się żadnych wiadomości na pewno nie, nie dowiesz, nie?
A, nie masz. Aha. Te Amerykany, Amerykany są takie, one są takie e, dla siebie, nie?
Bo ja nie mam...
One są takie, nie takie otwarte, nie?
Słuchaj, ja, ja z nim zagubiłem kontakt przede wszystkim, bo ja bym musiał tworzyć kontakt, wiesz, z nim i wtedy on by zobaczył, czy, czy oni tam lecą, nie?
Aha, rozumiem. Tak. Tak, tak. A nieważne, to, to nieważne.
Ale, ale to wiesz, gołąb, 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 kurwa, gołąb jest gołąb, ale to też hodowcze musi być, nie?
Tak, też musi dbać, nie? I przy tym chodzić i wiadomo.
No, ja mu, ja mu mówiłem, jak, jak ma robić i co i tamto, no ale on to był młody, młody członek, kurwa, w hodowli, tam w tym klubie, ale ode mnie kupił, bo widział wyniki, nie?
No. No, rozumiem, rozumiem.
I ja mu tam to sprzedałem. A mi też zależało, żeby to kurde sprzedać, żeby tam, wiesz, po rynkach nie jeździć i tak dalej, nie?
Rozumiem, tak, żeby wszystko...
A, a on się napalił, bo, no bo co, no widział, widział wyniki, nie? No to się napalił.
No wiadomo, ja wyniki przekonują, przecież wyniki jak nie jak u mistrza, nie? Wyniki są i to co to.
No, jeszcze, jeszcze siedział, no. Ja mu tam sprzedałem, że tam za grosze, no bo, no bo tam miałem zrobić.
No, wiadomo, musisz wyjechać, to to nie będziesz tego ze sobą brał, bo ta...
Dokładnie, no ja, ja miałem inne plany, a nie tam kurde głębia.
Tak.
Po prostu to było mi zbyteczne, musiałem to sprzedać to wszystko, no.
Fajnie.
A on to dobra.
To widzisz, cztery, cztery parki mistrz okręgu, nie? Warto zamówić, co? Warto zamówić gołębki.
Warto, Przemek, warto.
I te gołębie, e, har, z charakteru te gołębie byli inne niż te, co miałeś w Ameryce, te, te amerykańskie?
A, ale to znaczy, nie wiem, bo tam zamawiałem tego, tam te Janseny były, w sumie to, w sumie to tak dokładnie tam nie wiem, co tam było, wiem, że wiem, że był ten, te Janseny to były już na długie loty, a ja nie lotowałem na długich lotach, także trochę Trochę jestem nie tego, nie, nie halo, nie?
No. Tak. Mhm. No. Mhm.
Ale, ale to chodzi o tego, o, o te pierwsze loty, o pierwsze loty, krótkie loty, to, to ten Ramzes, po prostu Ramzes i ta Dolce Vita, to właśnie oni mi zrobili wyniki.
Ramzesa?
Właśnie, właśnie wygrałem na twoich gołębiach, kurwa. Wygrałem, no po prostu kombajn, no i to wszystko, no. A kombajn to jest okręt, tak?
No, fajnie. To jest najważniejsze.
No.
W całym okręgu mistrz.
I mam, mam, mam dokument, mam, mam dokument i to wszystko.
No. Fajnie. Super. To...
Jak, to, jak ktoś by się pytał, to mam dokument, kurde, tak?
Tak. Tak, ja później, jak mi wyślesz, to ja to wstawię później tam na, na planszę na YouTube.
I niech, i niech, i niech nie pierdolą głupot, że kurwa Kulbackiego nie lecą. To kurwa, nie, niech oni sobie same skrzydła rozłożą i niech oni spróbują lecieć, nie?
Jakby...
Bo gołębie, gołębie Kulbackiego lecą właśnie, kurwa.
<laughs> Jakby nie leceli, to by ja nie sprzedawałem, nie? To by nikt nie zamawiał.
Dokładnie. Jakby nie lecieli, to by nie zamawiali, kurde.
Tak jest.
A ci narobiło takich cwaniaków, że nakupywali, a teraz się kurwa dupę odwrócili i się, i się nie przyznają. No ja wiem o tym, no to oczywiście, nie?
Hmm, tak, tak.
No, niestety, niestety, no.
No ja... Takie, takie życie, nie?
Dobra, okej, Przemek.
Ludzie nie są szczere. Fajnie, dziękuję za wywiad. Ja zrobię z tego film na YouTube, dobrze?
Dobrze, może zrobić, dlaczego nie, no.
Dobrze. Fajnie, fajnie. Teraz gadamy na prywatnego. Czekaj.